Cześć raczki, cześć raczki moje kochane. Witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tu jesteście, dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Raczki kochane, robimy sobie czytanie na nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Raczki, czytanie ogólne, nie będzie z każdym rezonować, naprawdę będzie bardzo ogólne. Słuchajcie, będę wyciągała po jednej karcie na każdy miesiąc, układała je rzędami yy, według kwartałów i będziemy, słuchajcie, patrzyli co i jak yy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kochani, trzy talie są, główna, główna, <laughs> druga główna i dopowiadająca. Kochani, z tej głównej wyciągnę nam kartę Wam na cały rok. Wyciągnę Wam pierwszą i ostatnią kartę z tej, z tej talii i zobaczymy, jak tutaj nam się to przedstawi wszystko. Kochane raczki, bardzo dziękuję, że tutaj ze mną jesteście. Dziękuję, że zaglądacie, że chce Wam się w ogóle tutaj klikać na mój kanał. Jest mi bardzo miło, że ze mną byliście przez całe dwa tysiące dwudziesty trzeci i słuchajcie, mam nadzieję, że będziemy do końca świata razem ze sobą tutaj na tym YouTubie. <laughs> A, raczki gadam głupoty, nie? Kochani, kochani, dwa tysiące dwudziesty czwarty dla raczka. Jaka jest energia główna dla raczka na dwa tysiące dwudziesty czwarty? Uuu, raczki, raczki, co to za rok, co to za rok przed nami, przed wami, kochani. Proszę energię główną dla raka. Ósemka kielichów, super, kochani. E, no i paź buław, kochani, to może być taki rok podróży, gdzie raczek zawsze siedzący w domu <laughs> na czterech literach może będzie gdzieś, słuchajcie, podróżował w tym roku razem z tym paziem i z ósemką kielichów. Ale generalnie powiem Wam tak, ósemka kielichów to jest fajna karta, to jest odchodzenie od takich sytuacji, od energii, które nam nie służą, które nam ciążą, od takich emocjonujących, takich emocji, które nie są dla nas dobre. Czyli słuchajcie, albo ktoś z Was będzie zmieniał miejsce zamieszkania, bądź pracę, bądź słuchajcie, właśnie nadarzą się takie okoliczności, które pozwolą Wam zmienić Waszą sytuację mm, życiową, ok? I, od, i odejść od jakichś takich, słuchajcie, niesnasek, bądź od jakichś takich sytuacji, które rzeczywiście wam, wam ciążą, ok? I z tym paziem buław ja myślę, że tutaj właśnie o to chodzi, że będziecie, słuchajcie, odchodzić od jakichś sytuacji, które nie są dla Was dobre. I tyle. I powiem Wam tak, ta ósemka kielichów to właśnie mówi czasami o takim przesyceniu emocjonalnym, że po prostu już nie chce nam się czegoś tam robić i po prostu machamy na to ręką i do tej pory może musieliśmy coś robić, bo myśleliśmy, słuchajcie, raczki w naszych głowach, że trzeba coś tam zrobić. I w pewnym momencie myślę, że w przyszłym roku po prostu machniemy na coś ręką i odejdziemy od czegoś, co nam ciążyło. Fajna, super fajna, dobra energia. W ogóle wasza energia, słuchajcie, energia kielichowa, raczki. Dobra. Zatem styczeń, styczeń dwadzieścia cztery. Co tam u raka na styczeń? Styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rak, poproszę energię główną na styczeń. Energia główna na styczeń dla raczka. Energia główna na styczeń dla raczka to, kochani, Kochan... Nie, o, chciałam, zobaczcie, chciałam powiedzieć kochankowie. Kochani, miłość, dwa kielichy, miłość, miłość, pojednanie, yy, nadawanie na tych samych falach, kochani. I szóstka pentakli, uu, fajnie. Kochani, yy, moje kochane raczki, jeśli ktoś z Was czeka na jakąś odpowiedź zwrotną od jakiejś waszej, słuchajcie, waszego, mm, jakiejś osoby bliskiej Wam sercu, przychodzi, słuchajcie, ta, yy, ta odpowiedź zwrotna. I generalnie powiem Wam tak, tutaj mogą przyjść jeszcze jakieś Wam pieniądze dłużne z jakichś urzędów, tak może być właśnie w styczniu. Tutaj, słuchajcie, jeśli ktoś z Was się zastanawiał, czy jeśli do tej pory były jakieś, słuchajcie, niesnaski, czy w Waszym związku, tak może być, to są kielichy, bądź w pracy, widzę, słuchajcie, że to Wam się klaruje, że Wy się z kimś dogadujecie, jest miłość, jest pojednanie, jest dobrze, słuchajcie, dwójka kielichów, wy wiecie, że to są, to jest taka energia, w ogóle Wasza energia, która mówi o tym, że nadajemy z kimś na tych samych falach, że jesteśmy na tej samej stronie, słuchajcie. Jest super, dwójka kielichów, fajny. W ogóle takie, słuchajcie, spotykanie się też z osobami, które może tak właśnie było, że będziecie nadrabiać jakieś spotkania takie towarzyskie, jeśli kogoś, nie wiem, nie spotkaliście do tej pory, to może właśnie w styczniu będziecie spotykać się z przyjaciółmi, ze znajomymi, słuchajcie, i będziecie, słuchajcie, tam nawijać. <laughs> Dobrze, bardzo fajna energia, styczeń, dobrze to wygląda, raczki. Też bym chciała mieć dwójkę kielichów na styczeń. <laughs> Dobra, raczki. Luty, luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, co tam w lutym dla raka? Luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, rak. No proszę, zobaczcie, fajnie. <laughs> Uuu, uuu, wiecie co? Może tutaj te dwa kielichy ze, ze stycznia mówią o tym, że ktoś z Was będzie się żenił. Może ktoś z Was tutaj będzie jakiś chrzest organizował. Właśnie, chrzest może jakiegoś dziecka. Bądź będziecie, słuchajcie, brali udział w jakimś chrzcie, weselu, bądź jakiejś takiej, słuchajcie, uroczystości rodzinnej. Tutaj mamy, słuchajcie, tego papieża. Papież mówi o tym, że tutaj dbamy o rodzinę, że wszystko, co robimy, to robimy dla dobra rodziny, żeby ta rodzina trwała, słuchajcie, w tradycji. To jest takie dbanie też o tradycję. Ale też, kochani, tutaj mamy czwórkę mieczy. Ten właśnie ten papież może mówić razem z tą czwórką mieczy o tym, że wy, słuchajcie, będziecie, kochani, nauczać kogoś, bądź nauczać w sumie się, też tak może być. Generalnie tu będzie jakiś przekaz wiedzy. Słuchajcie, ten papież kiedyś oryginalnie, czyli słuchajcie, milion lat temu, to karta papieża mówiła o tym, że my mówimy o miłości, <laughs> słuchajcie, że my ym, nauczamy miłości właśnie. Wiadomo, później to się wszystko tam pozmieniało, ale myślę, że może tutaj chodzi o to, że jakiś raczyk tu mnie słuchający zdecyduje się na albo na wyjście na social media, słuchajcie, może ktoś z Was otworzy Instagrama i może tam, słuchajcie, będziecie, kochani, kogoś nauczać czegoś, czego? Jakiejś pasji. Macie, jesteście w czymś dobrzy i zdecydujecie się, żeby może stworzyć jakiś, słuchajcie, kurs online, coś takiego. To są takie, słuchajcie, energii. Powiem Wam szczerze, dobrze luty też wygląda. Dobry, dobry jest ten papież tutaj. Mhm. Okej. Kochani, ee, Marzec. Marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Raczki, marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale super, kochani, szóstka buław, zwycięstwo, karta zwycięzcy, karta przewodzenia innym, karta, e, energia e, bycia przewodnikiem innym ludziom, słuchajcie, może będziecie dla kogoś autorytetem, ale też, słuchajcie, taka, to jest właśnie to, że mm, oj, sąd ostateczny, kochani, no super, tak właśnie może będzie, że jeśli ktoś z Was ma jakąś sprawę i macie termin na marzec, no to wygracie tą sprawę, <laughs> kochani, znaczy, słuchajcie, kochani, no wynik będzie dobry, korzystny dla Was. Też tak może być, słuchajcie, ktoś z Was czeka na awans i tutaj ja w tych kartach widzę ten awans, słuchajcie, ale też to nam widzę wyjście na, na własną działalność, też tutaj widzę, jeśli ktoś z Was chce. Kochani, i generalnie tutaj super z tym sądem ostatecznym, takie załatwianie, słuchajcie, spraw jakichś tam z przeszłości, które może Wam raczki siedziały, bądź niekoniecznie Wam siedziały, ale one się też sklarują. Marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazujecie się w energii zwycięzcy, energii lidera. Ym, mhm. Energia właśnie kogoś, za kim tłumy idą. Nawet niekoniecznie tłumy, słuchajcie, może tak właśnie być, że jakiś ktoś awans z Was dostanie, no i te tłumy to jest, słuchajcie, te osoby, które będą, którym będziecie zarządzać. To może być coś takiego. Generalnie powiem Wam tak, kwartał pierwszy, dwa tysiące dwudziesty czwarty, super, super to wygląda tutaj, naprawdę. Jest miłość, jest porozumienie, jest zwycięstwo, kochani, jest super. Kwartał pierwszy, dwa tysiące dwudziesty czwarty rysuje się wspaniale dla raczka. Kochani, kujcie to żelazo, póki gorące. Oświadczyny też tu widzę, tutaj słuchajcie, widzę śluby, zaręczyny, tu widzę dobre sytuacje związane z rodziną. Tu widzę w ogóle zamykanie dobrze jakichś transakcji związanych z naszą rodziną, z naszym domem, ale też słuchajcie, z, ym, nauczanie, nauczanie innych, nauczanie się i też zakończenie, słuchajcie, klucz wiedzy tutaj. Może ktoś z Was, słuchajcie, zakończa jakieś nauki, bądź macie, chcecie zakończyć nauki w przyszłym roku i y, w pierwszym kwartale i widzę, że to zakończacie. Dobrze to wygląda, kochani. Zatem kwiecień. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co tam u raczka? W kwietniu. No kurde, ale macie rok. No kochani, no zadowolenie, spełnianie marzeń. Tutaj e, dziewiątka kielichów to też jest, słuchajcie, jak sobie wygracie w totolotka, to też można coś wygrać, nie wiem, dwa euro powiedzmy. I król kielichów, słuchajcie, oddalanie, e, oddalanie problemów w kwietniu, nabieranie dystansu do jakichś dotychczasowych, słuchajcie, problemów przyziemnych, które były u raczka. I powiem Wam też, dziewiątka kielichów i ten król może też właśnie mówić o tym, że będziecie, kochani, na jakichś imprezach, bądź Wy będziecie imprezy organizowali. Tu jest zadowolenie, spełnianie marzeń, generalnie super to wygląda też kwiecień. To mogą być, słuchajcie, wyjazdy takie na spotkania rodzinne w kwietniu, kwiecień, święta, wiadomo. Ale powiem Wam tak, super energia i to, i to. Dziewiątka kielichów mówi właśnie o tym zadowoleniu, o spełnianiu marzeń, o tym, że słuchajcie, my jesteśmy zadowoleni, ym, Siedzimy, cieszymy się z tego, co mamy, kto jest wokół nas i generalnie możemy się z innymi cieszyć i celebrować różnego rodzaju, słuchajcie, yy, dobre rzeczy, które się zadziały bądź się zadzieją u nas w życiu. Super! W ogóle słuchajcie, wasza energia, kielichy. No, maj. <laughs> Ale jedziemy szybko, co? Bliźnie, yy, raczki. Maj, co tam w maju? Maj dwa tysiące dwadzieścia cztery, co tam u raka? I kochani, nie mam w ogóle potrzeby dopowiadania tych kart. Te karty są bardzo, bardzo pozytywne. Yy, maj, maj dwa tysiące dwadzieścia cztery dla raka. O, czwórka kielichów, okej, czwórka kielichów tutaj. Yy, no, jest siła. Dobra, kochani, w maju raczki, tutaj uwaga na zdrowie. Ok, uważamy na zdrowie i generalnie odpoczywamy. Tutaj karty mówią, żeby wyjechać na, o, albo na majówkę. Słuchajcie, kochani, odpoczywać, ponieważ będzie Wam to potrzebne. Chyba po tych wspaniałych miesiącach <laughs> będzie Wam potrzebny odpoczynek. Ko- kochani, generalnie czwórka kielichów też mówi o odpoczynku, bo dobrej, takiej zasłużonej robocie. Wiecie co, ja dopowiem, bo czasami ta czwórka kielichów może mówić nam o jakichś takich, słuchajcie, chciałam powiedzieć, problemach, kłopotach, bądź jakichś sytuacjach, które nam siedzą na głowie, które trzeba, słuchajcie, wyklarować. Dopowiedzmy tą czwórkę kielichów na maj. Cztery kielichy na maj dla raka. Maj dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, widzicie, a nie mówiłam, jakaś zmiana z tą czwórką kielichów. Ale kochani, ale ta wieża i te cztery kielichy i tam siła może właśnie mówić o takiej zmianie, że jesteście na wakacjach. <laughs> No, tak może być. Czwórka pentakli tutaj. Może być, słuchajcie, że może ktoś z Was będzie jakiś remont uskuteczniał, ale taki wymuszony może być remont, słuchajcie, że będzie trzeba raczki coś tam w domu podbudować, koło fortuny, bądź gdzieś, słuchajcie, wyjechać. No i świat tutaj, no super, kochani. Mogą być problemy z internetem, bądź generalnie z łącznością ze światem też. I możecie może czuć się, słuchajcie, wykluczeni skądś, z czegoś, może z jakiejś sytuacji, ale to nie będzie trwało krótko. Ale nie, ale to nie będzie trwało długo, to będzie trwało krótko, <laughs> kochani. Ponieważ wieża uderza i szybko się dzieje i wszystko później trzeba roz-, odbudować na nowo i to dosyć nam zazwyczaj idzie nam to dobrze. Powiem Wam tak, kochani raczki, tutaj w maju będzie coś się działo. Coś takiego grubszego i coś, co będzie, coś, co sprawi, że Wasz fokus, czyli Wasza, słuchajcie, koncentracja skieruje się na sprawy rodzinne, na sprawy rodzinne, domowe. Mogą być rzeczywiście jakieś remonty i to mogą być, słuchajcie, remonty takie planowane. Przy tej czwórka pentakli, wieża, koło fortuny, to mogą być planowane remonty, raczki, ale też powiem Wam tak, że tutaj w tym maju, maj, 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 <clears throat> tutaj też jakieś szczęście do Was idzie, wiecie, i tak właśnie i ta wieża tutaj mówi o tym, że jest zmiana, zmiana na dobre, ale generalnie powiem Wam, raczki, Wy ku, ku temu idziecie, bo ja tutaj widzę wspaniałe karty i generalnie tutaj w maju coś takiego karmicznego do Was idzie, coś musicie przez to przejść, musicie to przeżyć, ale jest to, słuchajcie, na Waszą korzyść. To tak jakby jakaś sytuacja karmiczna się Wam zakańcza i Wy, kochani, yy, i tak sytuacja ona mogła się, nie wiem, kochani, no w tym maju rozpocząć i też się w maju zakończy i zakończy się w sposób bardzo dobry dla Was.
To też może chodzić tutaj, słuchajcie, o sytuacje związane z wydatkami. Może ktoś z Was będzie musiał wydać więcej pieniędzy tutaj na jakieś sytuacje związane z domem, bądź z Waszym biznesem tutaj w maju. Ale generalnie przez to musicie przejść, musicie to zaakceptować i to minie, dobra? Dobrze to wygląda i tak generalnie z tymi kartami dookoła tego, dookoła tej czwórki kielichów. Dobra, kochani, to był maj, czerwiec. Co tam w czerwcu? Czerwiec u raczka, pewnie urodziny. <laughs> Raczek, co tam u Was w czerwcu? Czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Siódemka pentakli. Kochani, tutaj czekanie, tutaj czekamy na coś w czerwcu. Ja myślę, że my czekamy tutaj aż na wyklarowanie się z tej sytuacji, która tutaj nam się trafiła w maju. Co? Tak może być. No, czekanie. Zobaczcie, druga karta mówiąca o czekaniu. E, wisielec. Wisielec i siódemka pentakli u przodu, u tyłu wisielec, czyli kochani, coś tutaj w czerwcu, na coś czekamy. Zasialiśmy ziarenko, czekamy. Czekamy na odpowiedź zwrotną, czekamy na rozwój sytuacji, czekamy na zyski, czekamy na to, żeby coś się naprawiło. Ok? Słuchajcie, dopowiedzmy, dopowiedzmy tą siódemkę pentakli. I to myślę, że to jest właśnie związane z, z tym, co tam się zadzieje w maju, z tą zmianą. I to jest, może być takie, słuchajcie, właśnie czekanie na to, aż ten remont się skończy. To może też być to. Dopowiedzmy tą siódemkę pentakli. Mhm. Uuu, super. <clears throat> As buław. Czekanie na wakacje <laughs> w czerwcu. <laughs> Uuu, paź pentakli, super. Nie, no kochani, no doczekacie się. Doczekacie się, doczekacie się. Mmm, głupiec. Uuu, mag. <laughs> Haha, wow. Kochani, cokolwiek tam się zadzieje w tym kwietniu, czyli tak jakby, słuchajcie, w połowie roku, to wy, wyrzuci was to na nową drogę życia i wy tak chcieliście. Wy coś będziecie tu, słuchajcie, manifestować, ok? E, właśnie za sześć miesięcy coś tu wam się, słuchajcie, czegoś się doczekacie za sześć miesięcy. I to doczekanie się was wyprowadzi was na nową drogę życia. To może być, słuchajcie, nowa kariera, to może być, jak, to może być właśnie, właśnie wyprowadzka, przeprowadzka na nowe miejsce, to może być, słuchajcie, zakupy jakieś takie do domu, które sprawią, że będziecie się czuli, że robicie, że rozpoczynacie coś nowego w waszym życiu. Yy, kochani, bardzo dobrze to wygląda. Czerwiec, ja widzę, że wy się doczekujecie w końcu czegoś w czerwcu. Jesteście na nowej drodze życia od czerwca. Razem z tym asem buław. As buław mówi o tym, że jest energia do działania, jest kop do działania, e, ponieważ coś takiego się zadzieje, że jest ta energia, jest ta chęć. Kochani, no i Paź Pentakli, Paź Pentakli, on dba o nasze opłacenie rachunków, o taką, słuchajcie, logistykę, drobną logistykę naszego życia, czyli jest ok. Kochani, drugi kwartał przyszłego roku y, wygląda super tutaj, jeśli chodzi kwiecień. Myślę, że chodzi o spotkania rodzinne, y, o takie zadowolenie ogólne. Tutaj w maju, maj, czerwiec będzie trzeba się skupić na czymś, Yy, tutaj coś może się takiego wydarzyć, jakaś zmiana, ale ta zmiana ona idzie na dobre. To to chciałam powiedzieć. Ok, kochani, lipiec, lipiec dla raczka, czyżby znowu urodziny? <laughs> Lipiec dwa tysiące dwadzieścia cztery, rak. Uuu, podróż. Podróż nad wodę, bądź słuchajcie, generalnie podróż. Szóstka mieczy. Szóstka mieczy mówi i szóstka pentakli, kochani, no tak jakby yy, siódemka pentakli, szóstka, kochani, tutaj Wam się klaruje. Lipiec już w ogóle zupełnie inna energia, energia tego, że jest rozwiązanie i energia tego, że jedziemy w dobrym kierunku, płyniemy w dobrym kierunku. Koniec problemów, zmierzamy ku końcowi problemów, czyli jest jakieś rozwiązanie. Rozwiązanie, które będzie trzeba jeszcze wypróbować, ale nadzieja jest. I kochani, szóstka pentakli, mała sprawiedliwość, czyli tak, albo jeśli był brak kasy, kasa tutaj do Was idzie w lipcu. Może być kasa od kogoś, może być kasa od rodziny bądź od urzędów. I generalnie ta kasa do Was idąca, kochani, sprawi, że znajdziecie rozwiązanie. Powiem Wam szczerze, dobre karty, dobry lipiec też może być, wiecie szczerze, mi się wydaje, że to chodzi o wakacje. <laughs> Waka- wiadomo, lipiec. To Wam powiedziałam, co? Ale ja myślę, że to może chodzi właśnie o te wakacje. Tutaj szóstka pentakli, słuchajcie, zasłużone. Szóstka pentakli to jest, wiecie, wyrównywanie rachunków, czyli napracowaliście się, teraz jest czas odpoczynku. Dobrze to widzę. Raczki przy okazji wszystkiego najlepszego z okazji urodzin za rok. <laughs> Dobra, kochani, teraz sierpień. Sierpień dwa tysiące dwadzieścia cztery dla raka. Co tam w sierpniu? Sierpień dwa tysiące dwadzieścia cztery. Uuu, wypadło, odwróci-, nie odwróciło się, ale ja to biorę. Rycerz kielichów, super. No i królowa buław. Kochani, tutaj rzeczywiście to mogą być wakacje. Mhm. Wyjeżdżamy, słuchajcie, kochani, zapełniamy kielich <laughs> nowymi przeżyciami. No i królowa buław. Może tak właśnie będzie, kochani, że <clears throat> oświadczyny, zaręczyny, przeprosiny, różnego rodzaju propozycje do Was idą właśnie w lipcu. Ale generalnie ja myślę, że tutaj chodzi o to, że Wy będziecie odpoczywać nie w lipcu, w sierpniu, w sierpniu będziecie, słuchajcie, odpoczywać. Bądź przychodzi do Was właśnie jakaś propozycja um, od lwa. Lwa powiedziałam. Dlaczego powiedziałam lwa? Nie wiem, bo to może być strzelec też, bądź baran. Generalnie, słuchajcie, dopowiedzmy tego rycerza kielichów. Czasami tak jest z tym rycerzem kielichów, że, że coś przychodzi do nas i nie jest tak, nie jest to jeden do jednego, czyli to nie jest tak, jak sobie wyobrażaliśmy. Sprawdźmy, czy to o to tutaj chodzi. No, nie, kochani, jest dobrze. Jest wyprawa, jest podróż. Yy, mhm. Jest zakończenie sytuacji. Kasa się zgadza, jest dogadzanie sobie. Nie, myślę, że tu chodzi o wakacje, słuchajcie. <laughs> Wakacje, o odpoczynek, o taki, słuchajcie, taką lekką atmosferę, ok? Bo ten rycerz kielichów to on jest taki lekki. Super, trzy buławy. I paź buław, no, tu chodzi, słuchajcie, kochani, o, wy-, o planowanie podróży, o wyjazdy, o taką, słuchajcie, super fajną, lekką energię. Dobrze to wygląda na Sierpień też, <laughs> dwadzieścia dwadzieścia cztery. Wrzesień, kochani, wrzesień, dziewiąty miesiąc. Co tam nam się urodzi, co się wykluje, co się zamknie. Dziewiątki, wrzesień, kochani, to są te daty, kiedy sytuacje, które mogły nam się... To jest taka data, kiedy taki miesiąc, gdzie coś może nam się zamknąć, ale w, tak w sposób dobry. To powie, znaczy nie to powiedzmy, zobaczmy. Zobaczmy, co tam we wrześniu dla raka. Wrzesień dwadzieścia dwadzieścia cztery, rak. Paź kielichów. Okej, super, kochani. Ja widzę, że właśnie i piątka kielichów. Ja myślę, że tak jakby uleczenie do Was idzie, dobra? Tak jakby. <laughs> Otwieracie się, otwieracie się we wrześniu no, na jakąś nową sytuację, na jakąś nową sytuację kreatywną, na jakieś działanie z potrzeby serca. Kochani, ta piątka kielichów tutaj właśnie mówi o tym, że u spodu, że tak jakbyśmy, słuchajcie, odchodzimy od jakichś sytuacji, które są smutne. To chciałam powiedzieć we wrześniu. Także mm, ja myślę, że właśnie tutaj o to chodzi, że ten cały trzeci kwartał, zaraz słuchajcie, dopływamy tego pazia. Cały trzeci kwartał, tutaj mamy jakąś, tutaj jakaś idzie rozwiązanie jakiejś sytuacji, która nastąpiła tutaj, słuchajcie, może ten właśnie maj, czerwiec. I tutaj nam się to zamyka, a my otwieramy się na coś, co idzie do nas, na coś nowego, słuchajcie, z tym paziem kielichów. Tak jakby odchodzimy od sytuacji, które były mm, emocjonujące i takie emocjonujące, słuchajcie, te niższe wibracje w tej piątce kielichów i otwieramy się na lepsze wibracje, <laughs> czyli na trójkę kielichów. Super. Tak jak mówiłam, kochani, tutaj coś nam się roz, roz, rozwiązuje we wrześniu. Tutaj będziemy coś celebrować. Jakąś dobrą, e, dobrą wiadomość, jakąś dobrą, słuchajcie, okoliczność. Super, kochani, cesarz, czyli albo tutaj ktoś z Was dostanie awans po dziewięciu miesiącach, niekoniecznie. Albo tutaj Wam się, słuchajcie, coś obrodzi, albo, kochani, otwieracie biznes swój, idziecie na swoje, bądź, słuchajcie, kochani, podbudowujecie swoją stabilizację. Super, jest słońce. Wrzesień, może ktoś z Was właśnie i jest szóstka buław, ktoś z Was może, słuchajcie, kończy edukację bądź ją zaczyna we wrześniu, chyba zaczyna, co? A może rzeczywiście zdaje jakieś egzaminy, ale generalnie tu super właśnie widzę sytuację tutaj, słuchajcie, we wrześniu, no macie trzy kielichy, świętowanie, no macie tutaj, kochani, cesarza, no i słońce, najlepsza karta, co? Kochani, dobrze to wygląda, otwieracie się now, na nowe idee, otwieracie się na nauczanie, otwieracie się na innych ludzi, na coś święto, coś będziecie, słuchajcie, opijać, coś będziecie świętować we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Super to wygląda. Może coś, słuchajcie, związanego z waszymi dziećmi? Sukces waszych dzieci, waszych wnuków. Coś dobrego do was idzie, słuchajcie, we wrześniu. Fajny. Wrzesień zawsze fajny, zawsze pozytywny. Kochani, kwartał trzeci wygląda ok, wygląda na rozwiązanie jakieś do was idące. Znaczy, wy, widać, że jakieś rozwiązanie do was idzie, wy będziecie, słuchajcie, próbować to rozwiązanie i uda wam się, widzę, wyjść na prostą tutaj. Jeśli nie będzie tej prostej na horyzoncie, ta prosta tu wam się pojawi od tego trzeciego kwartału. Ok, dobra, kochani, czwarty kwartał.
Czyli październik dwa tysiące dwadzieścia cztery. Październik dwa tysiące dwadzieścia cztery dla raka. Co to za energię tutaj mamy? Fajnie, trójka buław, kochani, robicie ambitne plany na przyszłość, ponieważ coś Wam się udaje. Coś się zakończy, coś sprawi, że Wy możecie już patrzeć, słuchajcie, w przyszłość. Może ktoś z Was, słuchajcie, będzie gdzieś wyruszał w jakąś podróż, jesteście gotowi do podróży, król kielichów, super, kochani. Ja myślę, że może jeśli chodzi o sprawy zawodowe, będziecie gdzieś wyjeżdżać, gdzieś Was, słuchajcie, wyślą z pracy, żebyście tam załatwiali biznesy, sprawy handlowe i, i nie tylko, ale generalnie dobrze to wygląda, słuchajcie, kochani, tutaj jest, łapiemy dystans do problemów, czyli powiem Wam szczerze, że <clears throat> dobre karty tutaj mamy na ten październik. Listopad. Listopad dwa tysiące dwadzieścia cztery. Trójki buław, pamiętajcie, to jest my idziemy do góry, wspinamy się, czyli coś dobrego nam się zadziewa, czyli yy, chce nam się żyć, chce nam się robić ambitne plany na przyszłość. Okej, dobra, kochani, no, november, <laughs> listopad, listopad dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co tam w listopadzie? Listopad dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie wiem, dlaczego tak powiedziałam, wybaczcie, kochani. Wybaczcie, Królowa Mieczy, uuu, dobrze. No i ósemka pentakli. Kochani, pracujecie dzielnie, pracujecie na swój sukces, nie oglądacie się za innych, dobre decyzje podejmujecie, patrzycie w przyszłość. Jeśli chodzi o sytuację w pracy, mogą być sytuacje w pracy, które, którym będziecie musieli się raczki przyjrzeć i jeśli tam się okaże, że ktoś tam, słuchajcie, was nie wspiera, będzie trzeba tą osobę usunąć z waszego życia. <laughs> Bądź po prostu zignorować, zignorować, nie usuwamy, ignorujemy. Kochani, Królowa Mieczy, super fajna energia, może będzie Wam się dobrze gadało z jakimś bliźniakiem, wagą, wodnikiem, kochani, ale wygląda to dobrze. Może jakaś sytuacja w pracy będzie wymagała naprawy i Wy podejmiecie się tego i idziecie ku sukcesowi. Kochani, ósemka pentakli, super to wygląda. Dobra, grudzień dwa tysiące dwadzieścia cztery, raczki, za rok, co tam u Was? Za rok, za rok, dwa tysiące dwadzieścia cztery, grudzień. Co tam u raka w grudniu, po południu, za rok. <laughs> Grudzień dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dziesiątka pentakli, słuchajcie, szczęście materialne, dobro materialne, dobra robota, dobra kasa, cała rodzina szczęśliwa. Słuchajcie, tutaj na tym zdjęciu też widzicie dziadek, babcia. Znaczy babci nie widać, ale pewnie tam też jest gdzieś babcia. A tutaj mamy co? Piątkę, piątkę buław. Może tak będzie, że właśnie za rok ktoś z Was będzie jechał w, do, na święta, do rodziny, bądź generalnie ktoś z Was decyduje się na powiększenie rodziny w grudniu, za rok. Ale kochani, generalnie ja widzę, że może ktoś z Was właśnie zdecyduje się na może albo otworzenie swojego własnego biznesu, bądź generalnie na, będziecie się, słuchajcie, skupiać na tych sprawach takich rodzinnych. Będziecie działać dla dobra rodziny, będziecie podpisywać umowy, które są związane właśnie z dobrem waszej rodziny i tym, żeby ta rodzina trwała, przetrwała, słuchajcie, pokolenia, bo to jest taka rodzina wielopokoleniowa. Może tak będzie, że jakiś raczek będzie tam się bił o spadek. <laughs> <laughs> Przepraszam, że się śmieję, bo ale naprawdę, zobaczcie, ta karta tutaj, piątka buław mówi i dziesiątka, piątka i dziesiątka tutaj mówią o tym, że może będą jakieś, słuchajcie, niesnaski związane ze spadkiem. Ja nie wiem, kto z Was ma jakieś sytuacje spadkowe, ale tak może być dla jednego raczka. Generalnie powiem Wam tak, strzał w dziesiątkę, super, rodzinny czas za rok, za rok. Yy, dobra, dobrze to wygląda, raczki. Powiem Wam tak, ten ostatni kwartał też wygląda dobrze, tak jakbyście mogli już patrzeć z nadzieją w przyszłość i będziecie to robić. Także, kochani, dobry rok się Wam szykuje, raczki. Ja jeszcze chcę Wam wyciągnąć ostatnią kartę od tarota, żeby ładnie tu zamknąć tą, ten rozkład. Yy, kartę, tar, kartę radę, bądź komentarz, bądź wynik. Słuchajcie, zobaczymy, co tutaj na mi jeszcze intuicja podpowie. Yy, ostatnia karta, ostatnia karta dla raczka dwadzieścia dwadzieścia cztery. Uuu, super. Kapłanka, królowa buław. Yy, moje kochane raczki. Tutaj myślę, że tutaj chodzi o to, że jakieś raczki tu mnie słuchające chcą pomagać ludziom. <laughs> Bądź pomagają ludziom i tutaj tarot Wam mówi, żebyście się na tym skupiali. I generalnie widzę też tutaj takie odejście w tym roku, w nowym roku dwa tysiące dwadzieścia cztery od sytuacji, które były dla Was niejasne. Czyli widzę tutaj, słuchajcie, o rozjaśnianie się pewnych sytuacji, które były przed Wami ukryte. Też widzę tutaj, kochani, że może jakiś raczek decydował się na zmianę swojego życia, swojego stylu życia i to, yy, to w Was, słuchajcie, dorastało. W dwa tysiące dwadzieścia cztery, słuchajcie, odchodzicie od sytuacji, które Wam nie służą. Rzeczywiście, albo nowa praca, albo generalnie, słuchajcie, ktoś z Was ma raczki jakiś ukryty talent, będziecie wychodzili z tym talentem do ludzi. Może, słuchajcie, będziecie pogłębiali swój talent, o którym ludzie nie wiedzą. To jest, to jest, słuchajcie, kapłanka. My mamy jakiś talent, pomagamy ludziom, może dajemy rady, ale nikt o tym nie wie, prawda? I to jest właśnie może to, może będziecie wychodzić, słuchajcie, do ludzi w nowym roku z tym waszym talentem. Ale generalnie, jeśli yy, też tak może być, że ktoś z Was decyduje się na naukę, jeśli Wam jest potrzebna jakaś wiedza, żeby osiągnąć sukces, kochane raczki, to właśnie mówi tutaj tarot, żeby iść w tym kierunku, żeby móc odejść od jakiejś sytuacji, które Wam ciążą, też właśnie trzeba się douczyć czegoś, dowiedzieć. I powiem Wam, kochani, że kapłanka, dobrze, dobrze, kapłanka generalnie mówi o tym, że yy, i, i w ogóle raczki, to jest Wasza energia, <laughs> też chciałam Wam powiedzieć. Także chcę powiedzieć, tylko jąkam się, <laughs> wybaczcie, że ja myślę, że w tym roku dwa tysiące dwadzieścia cztery odchodzicie od sytuacji, które Wam nie ciążą i wracacie do swojej energii, raczki. Jeśli do tej pory nie czuliście się dobrze, jeśli coś Wam, słuchajcie, coś Wam zawadzało, widzę, że w dwa tysiące dwadzieścia cztery wracacie do Waszej energii, czyli ten rok dwa tysiące dwadzieścia cztery to jest taki będzie początek lepszego życia dla Was, kochani. Ja tak to widzę i ja to biorę. Też to bierzcie. Raczki, bardzo Wam dziękuję, że tutaj ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego, do siego roku. Dzięki serdeczne. Pa, pa.